Witajcie, drodzy traderzy. Świątecznie, noworocznie, jak mówią, święta, święta i po świętach. Mam nadzieję, że kac minął, niestrawności również. Czas wziąć się do pracy. A wobec tego rzucimy okiem na kreski. Co tutaj ciekawego? No, dzieje się, dzieje. Dolar niesamowicie się umacnia, ale zobaczymy, gdzie tutaj będzie można odnaleźć kres tych umacnień. Jak zwykle zaczniemy od Edzia. Zanim przy takich spadkach, żeby to ogarnąć, to musimy się przełączyć przynajmniej na wykres miesięczny, przynajmniej na początku, tak, żeby ogarnąć w ogóle, co tu się dzieje. Wobec tego mamy tutaj piękny szereg dołków. Pierwszy z nich w zasadzie, no nawet ten szczyt tutaj i ten, 5 lat temu, tak, tutaj 2, co ja mówię? Jakie 5, 9, 9, 8, 15 lat później, 2010 lat, tak, tutaj 2006, więc 8. Następny dołek w 2010 w czerwcu. No i teraz w 2014 w grudniu dobiliśmy do tego pola <laughs> mało męskiego, tak, ktoś już tu mi zwraca uwagę, że śmiał się z tego, no ale cóż, no, taki kolor, co ja na to poradzę. A dlatego taki, ponieważ no, nie zaburza mi tutaj widoku, nie jest zbyt agresywny, w związku z tym oko się na nim tak nie zawiesza. Najważniejsze są oczywiście świecuchy tutaj. Więc cóż, 7 miesięcy spadków, non-stop, każda świeczka czarna. A zakładając, że wzrosty potrwają około dwukrotnie dłużej, więc myślę, że jakieś półtora <laughs> roku, zanim tutaj dotrwamy do poziomu przynajmniej 1,39, może 1,40, to trochę potrwa, chyba że wydarzy się coś bardzo, bardzo ciekawego, coś bardzo mocnego i dolar zacznie się osłabiać. Więc tak to wygląda. No, będziemy obserwować to na niższych interwałach. Tutaj mamy wykres tygodniowy. Nic nie wróży jeszcze zatrzymania. Nie mamy na razie żadnych objawów. Nie ma tutaj świecuchy stopującej te gwałtowne spadki. Końcówka tygodnia się zbliża. Nagrywam to w czwartek wieczorem, wobec tego jeszcze jutro ten słupek trochę podrośnie, no ale nie sądzę, żeby on tu wyskoczył mi ponad ten słupek z grudnia.
Z 14, który był najwyższy, tak, to było na czarnej świecy. I tutaj chciałem Wam zwrócić uwagę na pewne zjawisko normalne przy analizie wolumenu i świeczek, czyli VPA, z którego ostatnio dołączyłem do moich szkoleń. Mianowicie zwróćcie uwagę, że przy tak wysokich wolumenach, tak, na takich świeczkach one oznaczają tutaj wejście dość silnych sprzedaży, więc ten cały wzrost tutaj został natychmiast zgaszony spadkami. Może to nie jest najlepszy przykład, później Wam pokażę na <clears throat> innych parach, jak to wyglądało. No cóż, w takim układzie na daily co możemy zobaczyć? No nic nie zobaczymy. Zobaczymy wodospad, tak? Cały czas. No, zaczynają się tu jakieś małe knoty. Nie należy przesądzać. Ja po prostu nie widzę tutaj żadnych oznak zatrzymania. Nie widać tego za bardzo jeszcze po tych świeczkach. Musimy poczekać do końca tygodnia. Może w przyszłym tygodniu <clears throat> postaram się nagrać espresso wcześniej, na poniedziałek, wtorek. Zobaczymy, jeżeli będą tu zachodzić jakieś zmiany, jakieś pierwsze sygnały na zakończenie tych spadków, to oczywiście nie omieszkam Was o tym powiadomić. Dobra. Nie jest inaczej na kablu. Oczywiście też, żeby zobaczyć, skąd się wzięły te poziomy, to musimy przejść na weekly. Już tutaj mamy, może najpierw jeszcze miesięczny, tak? Ostatnio one się coraz bardziej przydają przy tak dużych spadkach. No więc teraz widać tutaj znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 miesięcy wodospadu. No wspinaczka będzie o wiele dłuższa. Nie ukrywam, że no jeżeli ten bastion tu został przełamany i tydzień się zamknie pod tym takim małym wsparciem, no małym, jeżeli można użyć tego określenia o wykresach miesięcznych. Jeszcze tutaj troszkę wolumeniku sobie podrzucimy, o tak, właśnie w ubiegłym tygodniu wysoki wolumen, mała świeczka, szpulka, zachodzi tu jakaś wymiana, ale no, nie dała ona efektu, dalsze spadki. Wobec tego na tygodniowym wykresie widzimy jeszcze kolejny bastion, który może zatrzymać nam kabla, czyli granica 1,48. No, 300 pipsów? Nie, no do obecnej ceny, no tak, 300, nie pomyliłem się.
300 pipsów też na razie nie widzę żadnych oznak zatrzymania się tego. A no, dzisiejszy pin bar, ale zobaczymy. To jest za mało, żeby zatrzymać taki ruch. Może być scenariusz tego typu, że a gdzieś tu wezmę ołówek. Poczekajcie chwilkę. O, tu właśnie. No taki scenariusz, prawda, nie za konieczny, no ale powiedzmy, albo tak, tak, albo tak. Mamy dwa rozwiązania. Będzie to widać, jak <laughs> nadejdzie pora, to oczywiście w kolejnym espresso o tym będę mówił. Póki co jest spokojnie, nie widzę tutaj jakiegoś wielkiego przyrostu aktywności na tej świeczce, chociaż pozornie tak by to wyglądało, że coś tu się zaczyna dziać, ale wydaje mi się, że jeszcze nie. Więc tak jak wspomniałem, tak, ten drugi poziom być może tutaj się odbijemy, tak jak stało się to w ubiegłym roku w czerwcu, tak, i wcześniej w marcu. Dobra, przejdźmy sobie do kolejnej pary. Euro-jen. Euro-jen też bardzo szybciutko. Tu już nie muszę chyba, ale jeszcze tygodniowy, z przyzwyczajenia zobaczmy, gdzie jesteśmy, w którym miejscu. O właśnie, tutaj widzimy, że jest o wiele lepszy obraz. W skali tygodnia oczywiście niewątpliwie trend wzrostowy i być może jeżeli nastąpi tutaj odbicie, będziemy musieli poczekać na potwierdzenie tego, tak, i będziemy jechać być może jeszcze wyżej do starego oporu, który narysowałem już przed II wojną światową, 152, 153, no umówmy się, to jest taki teoretyczny poziom. Więc jeżeli będzie się jen dalej osłabiał, to pojedziemy tu do góry. Trzeba bacznie obserwować też jena, który jest bardzo, bardzo słaby i to się właśnie odbija też i tutaj na tych wykresach. Więc patrząc na daily, mamy oczywiście zatrzymanie, bardzo pięknie na tym poziomie. Świeca niezdecydowania, tak, biała, dajmy troszkę szerzej, żeby to było widać. Szpuleczka dzisiaj doji, tak, więc walka nierozstrzygnięta. Patrząc po wolumenie, no spokojnie, dosyć spokojnie. Tutaj się to rozegrało. Natomiast zwróćcie uwagę, że w trakcie spadku wolumen przyrastał, tak? Słupki były coraz wyższe, więc jest silna podaż. No, żeby tą podaż wchłonąć tutaj na tym wsparciu, potrzebne są silne zakupy. Jeżeli takie się pojawią, będziemy widzieli tego typu wolumen, tak wysoki, więc może pewnie takie świeczki będziemy widzieli, piny z knotami na górze, tak? Odejście, później jeszcze jakiś test tego poziomu oczywiście, no i jazda w górę. Zobaczymy, jak będzie. Jeżeli przebijemy ten poziom, to oczywiście mamy narysowany kolejny 136. Tutaj będzie cena zmierzać. Jeżeli po tym małym bałaganie wybijemy się dołem. Też polecam obserwować walkę, którą tylko i wyłącznie możemy zobaczyć na wolumenie, tak? Nic innego nam tu nie podpowie. Oczywiście wykorzystując platformę MT4. Nie mamy tutaj innych narzędzi tego typu. Dobra. Euro-jen z głowy. EuroCAD, no cóż, tak jak mówiłem w grudniu, tak, na ostatnim espresso, nie tykam póki co, nawet końcem parasola, nic tutaj dla mnie przynajmniej ciekawego się nie dzieje. Może skalperzy się cieszą. No, nie będę nagrywał espresso o skalpowaniu, aczkolwiek dzisiaj pokażę Wam kilka przykładów, gdzie wczoraj, przedwczoraj chyba tak sobie zagrałem celowo na małych interwałach, żeby pokazać, że jednak VPA działa doskonale na każdym timeframe'ie, od minutowego po miesięczny. A więc jeszcze tak z przyzwyczajenia rzućmy okiem. Zobaczcie, wysoki, bardzo wysoki wolumen, pin bar na czubku, oczywiście bardzo duża sprzedaż, tak? Gdyby tak nie było i ten cały wolumen byłby skupiony na zakupach, to byśmy widzieli białą, wielką świecuchę i następną też. Takie obrazki musicie, jeżeli chcecie oczywiście do swojego arsenału wziąć wolumen, to musicie się nauczyć właśnie takiej interpretacji takich świeczek, tak? Duży wolumen, pin na końcu korekty. Jeszcze nie wiemy, że to jest koniec korekty, ale kształt tej świecy i wysoki wolumen o tym świadczy. Poszła mocna sprzedaż. Zobaczcie, jaka była reakcja, tak? Po tej sprzedaży. Wielka, czarna, spadkowa świeca. W takim przypadku, jeżeli tutaj miałoby faktycznie nastąpić jakieś silne odbicie, też będziemy widzieć to właśnie po wolumenie. Jednak mimo to Trzeba się nauczyć tej interpretacji. To nie wszystko jest takie piękne i kolorowe, jak tu widać na historii, fajnie, ale jeżeli przejdziemy do reala, zaczynają się problemy. Ja pokazuję wam tylko podstawowe sprawy, w jaki sposób właśnie takie rzeczy można rozpoznać i są dwa fajne sygnały. Dla longowców, tak, czyli dla tych, którzy mają pozycje długie, jest to sygnał do zamknięcia. Dla tych, którzy są poza rynkiem, jest to sygnał do otwarcia pozycji krótkich zgodnie z trendem spadkowym, więc to już daje nam bardzo, bardzo ważną informację, której nie uzyskamy na żadnym tam wskaźniku. Tak? Jaki oscylator, jaki wskaźnik nam pokaże, że tutaj należy uciekać? No żaden. Ale jeszcze spójrzmy na tygodniowy. Zobaczmy, w którym miejscu jesteśmy. No właśnie, prospadkowo, więc może w końcu, kiedy zmęczą ten poziom, to wsparcie tutaj, ja go sobie narysuję, żebym go póki co miał. No, to nie musi być wielkiej precyzji. Będziemy widzieli, złapmy powiedzmy knota, tak, i niech tak zostanie. Dobra, przejdźmy teraz. Kto tam następny do golenia? Kiwi. No, kiwaczek umarł po tych wielkich spadkach. Mimo że dolar się umacnia praktycznie na każdym krosie, kiwi się bardzo mocno broni, tak? Wobec tego no, taki kanał się tu rysuje, prawda? Zobaczmy, ja to przesunę. No, mniej więcej z grubsza, więc tutaj jeżeli zadziała prawo serii, zobaczcie, jak ładnie on się odbija od tej linii trendu. Zobaczymy pierwszą zajawkę do spadków. Można by spróbować z tego miejsca gdzieś tutaj targetować do tych poziomów. Narysujmy sobie tutaj, o właśnie, coś takiego, tak?